O proszę, jaki majster krater wywalił ciśnieniem wody. Dzień dobry, drodzy widzowie. Czy widzieliście film o tym, jak z tego się lało? No i teraz mamy rozwiązanie magicznej zagadki, bo z tego się praktycznie nie leje. Jest jedna kropelka na pół godziny dosłownie. A żeby wam udowodnić, że tu jest woda, jest to puszczone, to teraz chlepniemy. Uwaga, poszła woda. I tu się dosłownie nic nie leje. Tu jest parę kropel. O proszę, jaki majster krater wywalił ciśnieniem wody. Tak w ogóle to chciałem serdecznie podziękować za wszystkie pomysły, za wszystkie patenty. Jak tu się będzie dalej coś działo, to oczywiście z nich wszystkich skorzystam. A teraz powiem wam, co według mnie pomogło. Uwaga. Jak się przyjrzycie, to finalnie tutaj ten bradas jest założony i z tego nie cieknie, bo moim zdaniem to się po prostu zgrzało. Upał rozgrzał to, potem ja puszczałem wodę, chłodziło, rozgrzewał, chłodziło i to się po prostu zgrzało i dlatego się tutaj nic nie rusza. To jest dosłownie kropelka na, nie wiem, 5 minut jedna kapie, <laughs> więc ja jestem bardzo zadowolony z tego, że to się tak wydarzyło. I na tą chwilę tu się nic nie dzieje. Ale żeby film nie był tylko o tym, to majster stary patenciarz, też tam gdzieś w komentarzach od kogoś wyczytałem, żeby sobie rozdzielacz kupić, kranik i tak dalej, więc majster zainwestował oczywiście w Cellfasta. Bardzo mi się spodobała ta firma i jej produkty, więc jak ktoś Cellfasta <laughs> mnie ogląda, to naprawdę fajne produkty, chociaż za chwilę jedną rzecz Wam pokażę, mam też zraszacz i on nie jest najlepszy, więc może warto poprawić jedną rzecz, bo reszta jest naprawdę fajna, ten wąż w szczególności ani razu mi się nie zagiął, 50 metrów węża nieskręcalnego. O, proszę bardzo, eleganckie, 3 w 1. Szeroki rozstaw powoduje to, że można sobie, tutaj jest tak w sumie napisane, że można sobie tutaj na przykład ten wyłącznik czasowy zamontować, więc to są bajery, szmery, bajery różnego rodzaju. Oczywiście tutaj są przejściówki, że można sobie jedną, drugą, jedną i 3/4 przykręcić bez problemu. No i kraniczki dwa. O, proszę bardzo, zamykane. Pik, pik, zamykane. Bo musicie pamiętać, że majster to jest stary patenciarz i wymyśliłem, że można podlewać 2 razy szybciej. A jak? No tym wężem 50 standardowo. Wszystko co możliwe. A tutaj mam wąż ze starej działki.
20 metrów dziadowskiego węża, który się skręca jak świński ogonek, ale będę mógł tam sobie już zraszać. Po tyle sięgnie 20 metrów. Majster tu ma sporo do podlewania, bo tutaj wykiprowałem sobie ziemię, żeby ten podjazd taki trochę lepszy był. Nasypałem ziaren trawy, trochę nawozu i trzeba to podlać, podlewać, żeby to związało i chwyciła ta trawa. Specjalnie tu nie wjeżdżam, wjeżdżam drugą bramą, żeby tego nie rozjeżdżać. Niech to mocno zwiąże. Ta ziemia w ogóle jest fajna, bo to jest taka z pola i ona już jest zbita. Tu w ogóle można skakać i ona się już ubiła, więc jak ona chwyci, to będzie świat i ludzie. O, a majster ma taki zraszacz, też sobie Cellfasta kupiłem. On tu jest fajny, bo tu można regulować o tym, przekręcając siłę, ale ma jedną wadę i to jest właśnie to, co można by było poprawić. Ma takie nóżki, że niby to się wbija w ziemię i można sobie z tego korzystać, ale przy pierwszym <laughs> użyciu już dwóch nóżek nie ma. Wypadają po prostu, więc może warto to poprawić, trochę z lepszego plastiku robić, ale sam jest bardzo fajny, dlatego że jak się obraca, to ten zraszanie jest takie, jakby deszcz padał, więc to bardzo, bardzo fajnie to działa. No, ja mam trochę za duże ciśnienie, więc tu trochę cieknie, bo to jest niby do 4 barów, a tutaj pewnie jest z 10 albo i więcej, <laughs> więc trochę tu cieknie, ale reszta jest spoko, naprawdę fajnie to zrasza. A teraz sobie to zamontujemy. O proszę, a tu partyzancki ziemny grill. Ja dawno grilla nie jadłem. <laughs> Montaż tego będzie prosty jak świński ogon. Zakręcamy wodę. Idę tam odpuścić wodę, bo triśnie. Uwaga. O, bardzo ładnie. I teraz co? To odkręcamy. Fik. To się przyda. U mnie jest 3/4, więc zdejmujemy jedną redukcję. O, tu nawet można, o, szersze założyć jeszcze. Ups. Hops, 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 hops. Nie przekręćcie uszczelki, pamiętajcie. Z wyczuciem. O. I tu to samo. O, tu już powinno być ok. Tu dokręcimy. Tu dokręcimy. Sorry, że troszkę sąsiad hałasuje, ale takie są uroki. Chwila prawdy, uwaga. Pik.
Poszło. Poszło. Tu nic nie kapie, tu nic nie kapie. Tu nic nie kapie. Raz drugi. Hops. I odpalamy. Poszło. Dobra. I drugi. Poszło. Dobra, tu jeszcze podlewają. I tu mają takie fajne. Zielone jak otwarte, czerwone jak zamknięte. Bardzo spada ciśnienie? Nie. Myślałem, że to ciśnienie jakoś bardzo spada, ale nie. Ten zraszacz podłączymy, o. Tylko muszę tam zamknąć, żeby mi się woda nie lała z pistoletu. O, tu zamkniemy. Pyk. Tu trzeba to usunąć. Fu. Fu. Nie róbcie tak. Tu podłączyć. Jedną ręką to ty sobie możesz podłączyć. O. Hyc. Damy tu. I damy na razie na minimum. Zobaczymy, jak daleko to będzie lało. Żeby jeszcze sąsiadów nie polać. Here we go. Tylko chyba sąsiadów trochę, albo drogę polewam. Dobre. O, widzicie, jak na takie małe skręcicie, to on się tak powoli kręci i takim siurającym robi. A jak na większe, to on tak kropelkami, tak jak deszcz. Ale widzę, że na krótszym wężu to daje takie ciśnienie, że hej. Tylko zobaczę, czy za bardzo na drogę nie leje, bo <laughs> na ludzi chlapał. O, luksusowo jest. No i w tym samym czasie, co to się podlewa, to zobaczcie to. Majster może, o, jednocześnie sobie podlewać krzaczuszki. O, tu chodzi to, tu chodzi tamto. Luksus. No mnie się to podoba, taka opcja. W ogóle przyjrzyjcie się tym roślinom, bo to są rośliny uratowane z poprzedniej działki, bo pani kupująca powiedziała, że mogę sobie je zabierać. W związku z tym ratowałem rośliny, wykopałem ile się dało i mamy krzaki, te świerki, wszystkie cuda na kiju. No piękna rzecz, nie cieknie. I mnie to się podoba. I teraz mogę sobie robić inne rzeczy na działce i jednocześnie sobie podlewać. Proste rozwiązanie, ale nie zawsze takie oczywiste.
Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeszcze raz dziękuję Wam za wszystkie rady i zawsze mile widziane są w komentarzach rady od Was. Jak widać, niektóre się sprawdzają, niektóre rzeczy się oczywiście samoczynnie naprawiły, ale to już wiemy. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć. Dobra, to teraz za kopanie się bierzemy. Tak.